Moi drodzy, zobaczcie, co się wydarzyło w Sejmie, w parlamencie, w Senacie, no na korytarzach parlamentu, kiedy reporter stacji wPolsce.24 Samuel Pereira zadał kilka pytań panu senatorowi Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej Jerzemu Fedorowiczowi. No, buta i zachowanie pana senatora pokazują, że do kultury i poziomu parlamentarnego naprawdę mu daleko. Oglądamy.
Pana, pan jest dla mnie za trudny, dlatego, ale niech pan mi da święty spokój, jakiś nienormalny facet tu przychodzi do mnie i głowy.
To dlaczego obywatele muszą... Oj, za trudne pytanie.
Ja mam święta, niech pan odejdzie ode mnie. Już panu 7 razy na to pytanie odpowiedziałem, niech pan puści to panu Karnowskim, niech się cieszy. Do widzenia.
Ale pan jest niemiły.
Proszę pana, mam swoje lata i widzę, jak jakiś smarkacz się czepia, bo jest skierowany i sterowany.
Ale wiek, ale... Nie, ale wiek nie usprawiedliwia pana.
A tak, który pan kończył?
Nie. Wiek nie usprawiedliwia takiego.
Jaką szkołę pana kończył? Ja chcę wiedzieć.
Wiek to też nie usprawiedliwia pańskiego zachowania.
Pan jest przygotowany?
Ja sobie nie życzę takiego zachowania. Czy pan rozumie?
Pan mnie specjalnie prowokuje.
Pan nie. Zadałem panu normalne pytanie. Co było nie tak w tym pytaniu?
Proszę pana, pana sposób prowadzenia, agresja i doczepiania się i to wszystko to jest właśnie to.
W czym była agresja? Zadałem panu pytanie, dlaczego obywatele...
O Jezu, nie mogę z tym facetem, zabierzcie od niego ode mnie, bo to jakiś oszołom totalny.
Moi drodzy, jak można mówić, że jakiś dziennikarz jest oszołomem? I żeby go zabrać, nie zadawać pytań. Znaczy, co to jest za buta? Co to jest za zachowanie? Tacy politycy po prostu, oni obniżają kulturę parlamentarną w Polsce, oni zaniżają debatę publiczną w Polsce, oni sprawiają, że od polityki lepiej odchodzić i trzymać się z daleka, niż w niej być. Czy to jest szczyt bezczelności, który nie przeszedłby w żadnym innym państwie. Tylko w Polsce dzieją się takie rzeczy. Tak bezczelnie traktuje się dziennikarzy, przedstawicieli mediów. Wstyd. Bardzo mi się to nie podoba i mam nadzieję, że w przyszłości będziemy mieli lepszą klasę polityczną niż to. A Samuela Pereira bardzo serdecznie pozdrawiam.